Hej, cześć, witajcie, tutaj ja, Mikiś Jacek, a oto pierwszy odcinek z nowej serii na tym kanale, Minecrafta na modach pod tytułem MagicCraft. To jest świat Minecrafta, w którym jest mod dodający magię oraz mod dodający artefakty i, co najważniejsze, mitologiczne stworzenia. A przykładem tego magii jest to, że w skrzyni początkowej mam oto taką różdżkę oraz księgę z zaklęciem z armią Weksów. Tu są trzy stoły, dzięki którym będziemy mogli korzystać z tej magii. Jeden pozwala na zamienianie ksiąg, jeden na zdobywanie nowych zaklęć i jeden na wkładanie zaklęć do ksiąg. W ogóle to zostawcie na sam początek łapkę w górę, żeby ta seria dobrze się, że tak powiem, przyjęła. A bo bardzo bym chciał, żeby po prostu nawet po tym długiej przerwie po prostu żeby po prostu wrócić na YouTube'a z prawdziwym przytupem. O, nowy wilczek. Mam tutaj też takiego teksturpaka, dzięki któremu po prostu ładniej wyglądają animacje mobów i chyba dzięki niemu przykładowo ten wilczek chociażby... No nie mam żadnej kości, no co ci zrobię. Ten wilczek po prostu tak ładnie kiwał główką. W każdym bądź razie wracajmy do odcinka. Pójdę właśnie na tą oto plażę, by rozejrzeć się w terenie. Dobra, to ja zetnę drzewo i widzimy się za sekundkę. No hej, ja już ściąłem to drzewo. Okazało się coś bardzo fajnego. Zobaczycie to teraz. A, tylko że siekiera mi padła. Ale najwidoczniej mam tutaj moda, dzięki któremu, że tak powiem, ścinam drzewa na raz i chyba też dzięki niemu mogę zdobyć zaklęcie Vein Mining, bardzo popularne swoją drogą, które pozwala na stworzenie, które pozwala na no jak to było? Które pozwala na po prostu kopanie dużej ilości rzeczy naraz. O, mam już trzy różdżki do wyboru, a tutaj są pozostałe. Ametystowa, złota, inna złota, lazurytowa, redstone'owa, jakaś bardzo specjalna. O, i jak skraftować ten stół, który pozwala na zmienianie ksiąg. No i też mamy tutaj taką różdżkę, taką oraz tą, którą mam. Na razie nie będę tworzył nowej różdżki, stworzę siekierę i zetniemy ten crafting. O, widzę, że się ściemnia, na szczęście w tym nie ekwipunku, tylko w początkowej skrzyni miałem łóżko, to nie będzie trzeba szukać owiec, tylko możemy się od razu przespać. No i mamy dzień pierwszy. Dobra, w takim razie idę się zobaczyć, czy nie ma tutaj w okolicy żadnej wioski i widzimy się zaraz. O, znalazłem jakąś strukturę i widzę tutaj pierwszego przeciwnika. W takim razie użyjemy mojej różdżki. O nie, nie zadziałało. Ale na szczęście udało mi się samemu go zabić. O, niestety nie zadziałało zaklęcie. O, tam są kolejni. Moment. Może teraz zadziała. Net Enjoy All, co? Jak to przecież jest? Dobra, pokonamy go sobie. Dzięki temu, co oni dropią, będę mógł stworzyć zbroję, dzięki której będę wyglądał bardzo do nich podobnie. Ale czemu zaklęcie nie działa? Co jest? Zaklęcie nie działa. A, siekiera mi padła. Muszę szybko wykopać kamień, bo z drewnianą siekierą to ja nic nie zrobię. A gdyby zaklęcie zadziałało, to by było fajniej.
No. No i w końcu się przewrócił. To ja idę wykopać trochę kamienia i zaraz się do was odezwę. Mamy już kamień, to teraz postawimy crafting i zrobimy sobie kamienną siekierę albo miecz. No niech będzie, chwila. Miecz ma 5 obrażeń, siekiera 4. No to w takim razie kamienny miecz zrobimy. Albo w sumie zrobię sobie lepszą różdżkę Blasting Staff. Zobaczymy, czy ona będzie umiała wykonać zaklęcie, jakiego chcę użyć. Chwila, jeszcze raz. No, cały czas nie działa. Chociaż już się przynajmniej na czacie nie wyświetla żaden komunikat czemu. Nie wiem. O, tam widzę kolejnego topielca, bo to chyba są topielce. Przynajmniej mam dużo expa dzięki nim. O, weszliśmy do innego biomu. A tu jest... O, to jest struktura, w której jedna skrzynka to mimik, a druga jest prawdziwa. Na szczęście wiem, po której stronie jest prawdziwa, a po której niebezpieczeństwo. Więc będę mógł sobie to bezpiecznie ograbić. Wiadomo, nie ma tu jakichś bardzo fajnych rzeczy, ale zawsze się coś przyda. Tamta skrzynka, jakbym ją otworzył, to by się zamieniła w chodzącą skrzynię z zębami, więc tego nie robię. Tu mamy krówkę i idziemy dalej. O, tu mamy, widzę, plażę. Może bym O, a tam jakaś struktura. To może się tam wybierzemy, albo lepiej nie. Bo może za kilka odcinków, jak będę miał lepsze przedmioty, no nie? Wezmę, zbuduję sobie ze świerku i kamienia jakiś dom. Ze świerku i kamienia. Nad wodą. Bo w sumie to nie wiem, czy taki głupi pomysł. Weźmiemy sobie, przerobimy powiedzmy 20 desek, brzozę, zrobimy drzwi z brzozowego drewna i w sumie... A właśnie o tym mówiłem, że za pomocą tego, co ci wydropili, będzie można zrobić. A moment. Spróbujmy jeszcze raz użyć tej różdżki. No nie, nie działa. Nadal nie działa. Nie wiem, pewnie coś źle robię, a najwyżej po prostu jak zdobędziemy jakieś nowe rzeczy, jak zdobędziemy jakieś rzeczy, to się zastanowimy, co dalej. No, tu są te drzwi. Pochodnie na razie schowam. I jabłko też schowam. Pochodnie zamiast łóżka w sumie wezmę. No, ja zbuduję jakiś mały dom i widzimy się za chwilę. To mój dom. Właśnie go, można powiedzieć, skończyłem, choć wiadomo, jeszcze będzie rozbudowywany i poprawiany, ale jak na razie może być. Tu mamy łóżko, tu strefę roboczą i skrzynkę z rzeczami, których nie muszę mieć przy sobie. I chyba widziałem, o, że właśnie wędrowny handlarz do mnie przyszedł. Co pan oferuje? Mało mnie to interesuje. A więc tak. Myślę, że jeszcze pójdziemy do kopalni, którą na razie zrobimy tylko nie na piasku, żeby po prostu nie padało na głowę.
Ale tutaj pokażę wam, jak po prostu kopię, by nikt mi nie zarzucił, że jak zdobędę cokolwiek sensownego, że po prostu, że wziąłem to z Creative'a. Po prostu jak znajdziemy, jak już będę miał jakiekolwiek faktycznie surowce, to wtedy po prostu wyjdziemy z kopalni. No chyba, że nic nie znajdę przez dłuższą chwilę, to może po prostu wtedy wyjdziemy. Za to widzę, że dużo różnych kamieni mi się tu trafia. Przyda się do zrobienia jakiegoś artefaktu, bo z tego co pamiętam, jest taki, którego się robi właśnie z kamieni. No. Kopię. O, węgiel, fajnie. Skopaliśmy się do... A, jedna sztuka, świetnie. Skopaliśmy się do twardego piasku. Po prostu jak zacznie się robić teraz ciemno, to po prostu pójdziemy, bo tak powiem, chcę mieć jeszcze pochodnie do rozświetlenia domu. Nie no, ile tych rodzajów kamieni czy znajdę? A najlepiej, a najśmieszniej by było, jakbym się kopał do jakiejś struktury. W co jednak powątpiewam, że się uda. Ale mogę jeszcze skraftować trochę pochodni, to jeszcze se tu trochę posiedzimy. Ogólnie napiszcie w komentarzu, czy dobry pomysł miałem na serię. O, chwila. U, żelazo. Kurde, spadłem, ale na szczęście nie jest jakoś bardzo głęboko. A tu mamy żelazko.
I jakiegoś małego cave'a, a raczej podróbę cave'a, bo cave'em tego nie nazwę chyba. No, a teraz po prostu w sumie jak znalazłem żelazo, to możemy wracać. O, i akurat się ściemnia, to pójdziemy do łóżeczka i będzie fajnie. O, żółwik. Siema. No, jeszcze sobie postawimy pochodnie tu, pochodnie tu, pochodnie tu, tu i tu. I można iść spać. No i mamy dzień trzeci. A więc tak. Mam czym przypalać tak średnio. To zrobię sobie na pewno nowy... O, <laughs> ile ja mam tych rzeczy możliwych do zrobienia. Zrobię sobie nowy kilof, zrobię sobie siekierę. Kilof schowamy, siekierę tu sobie damy. I zetniemy jakieś drzewa. Uwielbiam tego, naprawdę fajnie, że znalazłem, że mam takiego moda, że właśnie ścina mi drzewa na raz, bo przynajmniej nie musi to zajmować wieków, tylko dosłownie ścinam jeden pieniek i całe drzewo leci. Co prawda z tego co widzę, z tego co wiem, wtedy bardzo szybko się narzędzia zużywają, ale w sumie tak samo jak normalnie, tylko po prostu wydaje ci się, że kopiesz mało, a kopiesz sporo. O, i w sumie tyle wystarczy. Pójdziemy teraz to tu, wiem, wezmę, zrobię z tego węgiel kamienny. Przykładowo 5 pni dam na dół, 10 u góry i w ten sposób, o, to powiedzmy zrobimy 10 na dole, 21 u góry. Zrobimy węgiel drzewny. A chwila.
Moment, nie tak. Tylko weź to na deski przerób. No, bo tak mamy 36 desek. I później tym węglem drzewnym przepalimy żelazo i będzie znakomicie. To widzimy się zaraz, jak się przepali. A węgiel już mamy. Teraz się przepala żelazko. Na dworze ładnie świeci słońce, co widać. No, jeszcze dwie sztabeczki i zrobimy kilof. Oczywiście ja mam takie coś, że po prostu jak mam żelazny kilof, to używam go tylko wtedy, kiedy muszę, bo po prostu jeśli nie będę miał żelaza, to go nie odzyskam. A skoro i tak mam... A chwila, najpierw jeszcze trzeba zrobić patyczki i żelazny kilof. Żelazny kilof damy tu, jabłko tu. Do skrzynki wsadzimy te kamienie wszystkie, które znalazłem, oraz dirta. To zostawimy, to, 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 tu, tu. U kilof możemy zrobić, zrobimy tak. O, i wszystkie sztabki żelaza. Niech będzie, że sobie zostawię w unku. I co? Zrobiliśmy w tym odcinku po prostu mój domek oraz odkryliśmy, że posiadamy możliwość tworzenia różdżek, no i widzieliśmy jedne stworzenia oraz widzieliśmy, że jest tam taka struktura. A teraz miłego dnia i trzymajcie się. Hej!